Witam w moim programie. Moim gościem jest Dorota Czaja, która przygotowuje się do najważniejszego dnia w swoim życiu, czyli do zaślubin. Dorotko, chciałbym, żebyś przygotował mi swoją ulubioną potrawę, którą przygotujesz dla swojego narzeczonego. Co to będzie?
Co to będzie? Tak, to będzie pierś z kurczaka w occie balsamicznym. Podana będzie to oczywiście tutaj na sałacie.
Jaką sałatę przygotowałaś?
Rukola.
Dlaczego rukola?
Taki fajny, specyficzny smak.
Narzeczony lubi rukolę?
Uwielbia.
Powiemy, jak ma na imię, czy nie powiemy?
Powiemy.
Grzegorz lubi rukolę.
Dowiedział się. <laughs> Tak. No mam nadzieję, że zdam ten egzamin i szef mi tutaj powie, czy się nadaje, czy nie nadaje. Także jesteśmy gotowi.
<laughs> Jesteśmy gotowi?
No to czas zacząć, tak? Będziemy wkładać teraz warzywka.
Tak.
Całość tak ładnie. O.
20 minut. Świetnie.
Świeże, ładne.
Bulion gotujesz po to, żeby po tym mieć tak naprawdę przez cały okres swojego gotowania do dolewania wszystkiego, tak? Czyli jak będziesz cokolwiek robiła w domu, w kuchni, jak będziesz miał oczywiście czas, to sobie ugotuj garnek bulionu, wrzucaj to. To też, bo to tak.
Też zieleninkę.
Zielenina też. 20 minut na małym ogniu. Potem sobie z boku to odstawiasz, robisz sos, nie dolewasz wody, żadnych kostek, tylko troszeczkę dolewasz bulionu, redukujesz i masz gotowy sos.
Żadnych. Dobrze.
Wywar nam się gotuje. Bierzemy piersi, zobacz, co zrobimy. Powiedz mi, co chcesz zrobić z tą piersią, tak?
No właśnie. Albo w paseczki, albo w całości.
W całości, świetnie w całości.
W całości.
Zobacz, jak ona wygląda.
Jest już obrana.
Świetnie. Tak, weźmiemy, słuchaj, trochę weźmiemy papieru, żeby ją osuszyć.
Dobra.
Ja ci wytrę miskę.
Dobra, wysuszona. Osuszona.
Z powrotem to wraca tutaj, sucha.
Mhm. Suche. Dobra.
Świetnie.
Naszykowane.
Wytrzemy tu. Teraz przygotujemy, słuchaj, to w czym będziemy marynatę przygotujemy, tak? Co to jest?
Szałwia.
To jest szałwia, a to jest rozmaryn, świetnie.
To jest szałwia. To jest szałwia, rozmaryn.
Obierz rozmaryn, proszę. Tak.
A, czyli tak jednym ruchem można.
Oskub, tak. Oskub z gałązek, ale nie wszystko, bo trochę będziemy potem potrzebowali jedną.
No to tutaj już wystarczy.
Tak, jedną będziemy potrzebowali. Dobra, i teraz zobacz, coś ci fajnego pokażę.
Wystarczy. No. Dobra, krojenie.
To złożymy tak. Złożysz to jedno na drugie. To się przyda ci się potem w twoim dorosłym życiu. Mąż będzie zachwycony.
No ba.
I teraz zobacz. Ładnie to zwiniemy. Tak. Teraz zobacz.
A, czyli zostawiam nóż przy desce, tak?
Tak, tak, te smaż.
Dobra.
I ćwicz, żołnierzu, tak.
Spróbuję. Ćwiczę. Nauka czyni cuda.
No.
Tak, dobrze?
O, końcem noża.
Aha, końcem.
Zobacz, jakbyś na suchej desce robiła, tak to ma iść.
Aha.
Nasz mistrz Kurt Scheller mówi, żeby tak nie robić, tak, nie walić jak młotkiem, tylko tak.
Dobra. Dobrze.
Czyli teraz trzymasz, nie, uwaga na paluchy. Hop, i raz przy razie. Nóż bardzo ostry.
A, fajnie mi idzie.
Świetnie. Uwaga na palce, uwaga na palce, dobrze. Dorotko, my tu gadu gadu.
Tak, a tu się gotuje.
Wywar gotowy. A ty obiecałaś mi i naszym telewidzom opowiedzieć o swoim wymarzonym weselu, ślubie, miejscu, sukniach.
O!
To ja teraz czekam na opowieści, w zamian pomogę ci przygotować marynatę.
Dobrze, od czego zacząć?
Zacznij od miejsca, w którym byś chciała to mieć.
Od miejsca. No nie wiem, ja na pewno wiem, że ponieważ ja jestem osobą taką spontaniczną, będę robiła wszystko na ostatnią chwilę, ale zaczęłam już się rozglądać za jakimiś tam konkretnymi miejscami. Wiadomo, że chciałabym, żeby to był jakiś taki dworek, zameczek, ale też, żeby to było kameralne miejsce. Nie żaden przepych, nie jakieś takie bardzo wytworne miejsce, tylko właśnie takie budzące, jakaś taka atmosfera fajna, żeby była.
Zamek w Malborku.
Zamek w Malborku, o!
Pewnie, że tak.
O, pomyślałam.
Może nie kameralne miejsce, ale bez przepychu, no bo średniowiecze nie miało przepychu, także...
Nie kameralne, ale bez przepychu. Dokładnie, dokładnie. Także jeszcze nie znalazłam miejsca, ale coś mi się tutaj wydaje po rozmowie z sobą, że chyba mi pomożesz tutaj.
Tak, to prawda.
Tak, tak.
A powiedz teraz, jakie jedzenie byś chciała, żeby tam się znajdowało na weselnym stole?
Będę liczyła na pomoc. Tradycyjne.
A co, schabowy z kapustą?
Nawet. Nie chciałabym takich bardzo wytwornych rzeczy.
Nie, nie.
Ja uwielbiam kuchnię polską, więc jakby trzymałabym się tutaj tej kuchni najbardziej. No ale też bym liczyła na jakąś pomoc kucharza, z którym bym wcześniej coś uzgadniała.
Na chwilę ci przerwę, bo dodaliśmy 4 łyżki bulionu z warzyw.
Tak.
Wleliśmy około 200 ml octu balsamicznego.
Tak. Octu balsamicznego.
Tak. Musi nam to się, słuchaj, zagotować. To, co ci opowiadałem na początku, zostawiamy do naszej marynaty.
Końcówkę rozmarynu.
Tak, dodajemy, dodaj proszę rozmaryn.
Bezpośrednio.
Bezpośrednio, tak.
Dobrze. O.
Dodamy te liście. I to się nam musi zagotować.
I co jeszcze dodajemy?
Czosnek, który nam został. Cały ząbek. Resztę możemy...
No tutaj bym znowu potrzebowała męskiej. Ale dobra, ja spróbuję. O, poszło.
Spróbuj sama. Świetnie. Daj do prasy, to to sprasujemy. Świetnie. O, dodamy. O.
Gotowe.
Rzućcie to do prasy. Sprasujemy to.
I ja tutaj mogę...
O, świetnie, tak.
Dobra.
Ekstra.
Dobra, skończyliśmy na tym, że kucharz by ci miał pomóc w przygotowaniu twojego menu.
Tak, na czym? Tak, na pewno by mi pomógł, dokładnie. A tak, ale tradycyjna kuchnia.
Słuchaj, przykrywam to, to się musi nam zagotować, dobra?
Zagotować.
To nam się wszystko zagotuje, będziemy tutaj patrzyli, czy jest wskaźnik, jak nam się zagotuje, będzie na zielonym.
Dobrze.
Gotuje się, świetnie.
Już się gotuje. Czyli wkładam pierś.
Tak, wkładaj piersi.
Dobrze. I ostatnia.
Tak.
Ops.
I ostatnie, słuchaj, weźmiemy.
Tak, żeby zamieszać?
Nie, niczego nie będziemy mieszać.
A nie.
Przykrywamy to, słuchaj.
Super.
Tak. Staliśmy na twoim ulubionym deserze, a co Grzegorz lubi?
W deserze.
Bo rozmawiacie o weselu.
Wszelkiego rodzaju mięsa.
O mięso.
Tak. Na pewno myślimy o takim czymś, żeby był taki bufet.
Dziczyzna.
Właśnie wiejski dokładnie.
Wiejski. Specjały takie wiejskie.
Tak, kaszanki, kiełbasy, właśnie dziczyzna fajna.
Smalec.
Tak, ogórki.
Mało tego,
O. Co jeszcze będzie? Tak, Bogusiu, co jeszcze będzie?
podpowiem ci jeszcze, że powinna stać taka kana. Teraz to zrobiliśmy, tak?
Mhm.
Postawiliśmy taką 80-litrową kanę, tak?
Tak?
Pełno samogonu, bimbru, tak?
O!
Z kranikiem, trochę jak w tradycyjnych polskich filmach Kargul i Pawlak.
Tych starych, dokładnie.
I powiem ci naprawdę, obłożyliśmy to lodem, to było zmrożone.
Tak, bo to się...
Więc goście z kieliszkiem podchodzili, każdy sobie nalewał, łamał sobie kiełbasę, szczególnie po 20.
No właśnie, taki chleb wiejski mi się też marzy.
Ogromny chleb, tak.
Tak, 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 tak.
To myślę, że... A jak będziesz ubrana, powiedz?
No. Tradycyjnie.
Ale stringi i korale?
Czyli Nie, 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 <laughs> absolutnie. Nie, no biała suknia, ale myślę o tym, że po godzinie 12 chciałabym się przebrać, tak, żeby faktycznie bawić się, że tak powiem, z tą już moją z grupą znajomych. Czyli tradycyjnie do 12, a potem szaleństwo na parkiecie.
Druhna 1, 2, 12.
Właśnie zastanawiam się nad tym, ponieważ mój kuzyn ostatnio miał nie jednego świadka, tak to o tym mówimy, świadkową, tylko aż czterech i cztery.
Świadka. Mhm. Ładnie.
A ja się zastanowię, to są przyjaciele, brat, także na pewno będzie więcej niż jedna i jeden.
A czy robisz listę prezentów dla gości, żeby ułatwić gościom, żeby nie dostać na przykład 20 zegarków i 60 imbryków
No właśnie, myślę, że to jest fajny pomysł, ale chyba też będę od tego, jakby to nie jest w mojej naturze, żeby komuś narzucać to, co bym chciała dostać.
narzucać?
Nie wiem, raczej chyba nie będę proponowała.
Dysk jockey czy kapela do grania?
DJ.
DJ-a, świetnie.
Tak, tak, chyba chciałabym jednak dostać.
A Grzegorz? Bo my tak ciągle rozmawiamy o tobie, o tobie, a gdzie Grzegorz właśnie?
Tak, dobra, a gdzie Grzegorz? A gdzie Grzegorz?
A gdzie ta pierwsza miłość i to wszystko?
<laughs> Tak, tak, tak. Nie, my mamy akurat tutaj bardzo jednoznaczne wspólne zdanie na ten temat, także chyba DJ. Tak, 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 tak.
DJ. A gdzie się poznaliście z Grzegorzem?
Przez znajomych?
A ja właśnie muszę Państwu powiedzieć, bo to bardzo ciekawa, dlatego że Dorota jest wielką orędowniczką tradycji narodowej i ona skorzystała z roli swatki. I to swatka wyswatała nam Dorotę z Grzegorzem. To w dzisiejszych czasach zupełnie niesamowita historia, a jednak można, tak?
Proszę bardzo. A jednak można. A jednak można. Wierzymy we wszystko, co jest nawet nierealne.
Jeszcze Państwu wrócimy i Dorota nam jeszcze poopowiada o tym, co z Grzegorzem mają zaplanowane na przyszłość, bo zaczynamy od wesela, myślę, że skończymy też na chrzcinach jeszcze.
Tak. O!
Taki mam dzisiaj cel wyznaczony.
Wszystko w swoim czasie, tak.
Dobra.
Czy jak wybierasz sobie suknię ślubną, to rozmawiałaś z koleżankami, z mamą, czy ktoś?
Jeszcze nie rozmawiałam. Akurat miałam przyjemność wcześniej wielu pokazów, zdjęć w sukniach ślubnych, więc będzie mi na pewno ciężko podjąć decyzję, bo jest tego dużo. No i to też myślę, że to będzie taka spontaniczna decyzja, szybka. Ta jest dobra, gotowa, dobrze leży, bierzemy.
A Grzegorz? Garnitur, frak?
Z tego co wiem, garnitur, no ale chyba mnie zaskoczy, nie mogę go widzieć wcześniej, tak?
No tak, tak jak ty nie możesz mu pokazać, bo to jakieś fatum, piętno.
No właśnie. Nie, ale chyba z tego co wiem, tak próbowałam podpytać, to będzie to garnitur.
Czerwona podwiązka, tak jak na maturę, coś.
No tak chyba trzeba, to jakieś tam tradycyjne podwiązki, coś pożyczonego, tak?
Mhm.
Chyba? Tak, ale tego jeszcze nie wiem, to będę musiała podpytać.
Kapelusz czy welon?
Welon.
Tradycyjne oczepiny o północy.
Właśnie nie wiem, jak będzie z tymi oczepinami, nie wiem. Ja myślę, że tutaj znajomi za nas zrobią dobrą zabawę. Mamy bardzo fajnych znajomych, także oczepiny będą zapamiętane na całe życie przez wszystkich.
W zeszłym roku 1 czerwca robiliśmy właśnie ślub na Zamku Malborku i państwo młodzi przyjechali rowerem.
No właśnie ja też o tym myślałam. Czym ja pojadę?
I to bardzo świetny pomysł.
Tak. Nie wpadłam jeszcze na żaden pomysł, ale też nie wiem, czy to będzie na samochód. Chciałabym chyba coś takiego fajnego, oryginalnego.
Tak, to sobie, słuchaj, odstawiamy.
Starczy.
Tak.
Dobrze.
Proszę cię, ogarnij trochę stół, ja zobaczę, co się dzieje z naszą piersią.
Tak. Już myślę, że jest gotowa powoli.
Zobaczymy, Dorotko, co się dzieje. Co się robi z naszą piersią. Zobacz.
No pięknie.
Cudowne, tak?
Tak.
Nic dodać, nic ująć.
Nic ująć.
I teraz tak, proszę wyłóż rukolę, tak?
Dobrze.
Świetnie. Wyłóż rukolę.
Tak nie za dużo? Wystarczy?
No tak, żeby Grzegorz był zadowolony i najedzony, tak? Świetnie.
Będzie.
Ekstra.
Dobra. I pewnie... A, jeszcze pomidorki szare?
Nie, nie, teraz zobacz,
A, dobra.
weźmiemy naszego kurczaka. Weźmiemy nóż. Zobacz.
A, no takie plastry grubsze.
Pokroisz to na grubsze plastry, pierś na... Ale ja myślę, że możesz sobie kawałeczek wziąć i spróbować, bo to jest wyśmienite, powiem ci.
Tak, z przyjemnością.
Tam masz widelce i noże, przygotowałem tobie.
Ja mam... Są. To ja sobie tutaj ukradnę jeden kawałek.
Naprawdę jest łagodność kurczaka z taką ostrością octu balsamicznego, a jak to jeszcze poleży do jutra i będzie zimne, to przejdzie zupełnie aromatami, to cudowne będzie.
Tak. Tego octu. Tak. To jeszcze bardziej przejdzie. Super. Aż jakoś tak. Jakie gorące.
Tu, tu i ostatni.
Troszeczkę tobie to podrasuję. Zobacz, tak żeby było estetyczniej.
Tak. Uczę się, tak?
Tak.
Dokładnie. Muszę o tym pamiętać.
Jako młoda mężatka. Pamiętaj, że będziesz teściową przyjmowała. Tak, zobacz.
No właśnie.
Tu mamy taką fajną rzecz. Weźmiemy trochę papieru, żeby to ładnie otrzeć.
Tutaj wytrzymy, tak? Ja wytrę. Tak. O.
Troszeczkę weźmy świeżego.
Mam. Kładę tutaj?
Tak, to na środeczek, świetnie. Tak. A wystarczy, absolutnie tak.
Tak?
Ja to odstawię, bo to już nam nie będzie potrzebne do niczego.
Tak, pomidorki też mogę odstawić.
Zrobimy tu trochę porządku. Jeszcze jednego pomidorka proszę połóż, tutaj to będzie tak nam się odbijało.
A, tak dekoracyjny.
Tak.
Dwa.
Tak, nawet mogą być dwa.
O, tu.
Będzie ładnie. Zobacz.
Ach, no pałeczki przepyszne.
Ale tego jeszcze nie będziemy kładli. Tutaj mamy, słuchaj, oliwę. Proszę, daj mi łyżkę.
Łyżkę. Proszę.
Tak, możemy to poleć octem balsamicznym, tak?
Tak.
Który ci zostanie. Możemy i ocet balsamiczny możesz z miodem wymieszać, tak?
Mhm.
I możesz brązowy cukier lekko rozpuścić z odrobiną wody z octem balsamicznym i tym pole, albo tak.
Dobrze. Tak, albo winegre na przykład.
A my polejemy dobrą, słuchaj, polejemy to dobrą oliwą.
Może być? Sos winegre na przykład.
Olej po to, żeby zbalansować smak tego octu. Także tak, więc tak, octem już nie pracuj.
Smak tego octu. Dobrze. Żeby nie było za ostry już, za dużo będzie. Odstawię. Mhm.
Tak i zobacz.
I pałeczki na koniec. Ach, no tak wykwintnie. Pięknie.
Proszę bardzo.
Możemy odwrócić, bo tak ładnie.
Tutaj tu ładnie to wytrzemy.
Tak, tutaj w ogóle porządek zaraz zrobię. Przez żołądek do serca, tak? Myślę, że ta potrawa już jest.
Przez żołądek do serca. Pani Dorota dla swojego ukochanego Grzegorza przygotowała
Z pomocą mistrza przygotowała kurczaka w occie balsamicznym.
z rukolą.
Tak, z rukolą, z pomidorkami, parmezanem. Pięknie podane, jak widać.
Dorotko, dlaczego naleśniki?
Przez 3 lata mieszkałam w Paryżu i zakochałam się w tamtejszych krepach. To tak jak u nas swego czasu były hot dogi, hamburgery na każdym rogu, tak tam do dzisiaj są krepy. Mają przepyszne na słodko, na tak zwanie kwaśno, czyli na konkretnie z szynką, serem. No i zakochałam się w tym i tak naprawdę bardzo często w domu, jak chcę zrobić jakąś szybką potrawę, to są to naleśniki.
Mhm. Czyli użyłaś naleśników do zdobycia Grzegorza.
Tak, zdecydowanie. Jeszcze się dowiedziałam, że bardzo lubi, także już w ogóle wszystko szło zgodnie z planem.
A Grzegorz ile jest lat od ciebie starszy albo młodszy? Poplotkujmy trochę.
O nie, ale to takie ploteczki to tam odpowiednie osoby się wszystkiego dowiedzą w swoim czasie.
Słuchaj, jakby możemy w dwojaki sposób. Możemy tradycyjnie bardzo zrobić, używając miski i trzepaczki, tak zwanej rózgi, nie trzepaczki, tylko rózgi.
Tak. A, rózgi. Po waszemu, tak? Rózgi.
Tak.
Proszę bardzo.
Delikatnie. I ile nalać?
Tak wlej. Ze 200 ml. Jeszcze, o, świetnie.
Dobrze.
Użyj łyżki, masz łyżkę, włóż trochę.
Ale już do środka?
Tak, wsyp mąki.
Tutaj. Łyżkę, dwie łyżki.
Zaraz zobaczymy. Ze 3 łyżki.
Dobrze. Trzy. Jajko? Tu mam jajko.
Dobrze. Tak, o, świetnie, bo szukam jajka.
Dobrze, to teraz?
Jajko.
Dobrze.
Ja zabiorę mleko, odstawię trochę mąkę.
Jest.
Świetnie. Teraz bierzemy, słuchaj,
Machinę.
naszą machinę. Ona ma specjalną końcówkę do ubijania ciasta naleśnikowego, tak?
A faktycznie na samym końcu.
Tak, dokładnie, także.
Dobrze.
W prezencie ślubnym by ci się taka maszyna przydała.
O tak, zdecydowanie. Będę mogła gotować, gotować, prawda? Ubijać.
Ubijać ziemniaki, skrobie.
Wszystko. Robot kuchenny.
Dobra. Daj jeszcze łyżkę, tak.
Jeszcze? Taką...
Tak, tak, aby tak zobaczymy. Bo tam.
No, konsystencja fajna. Jeszcze chyba, czy nie?
Jeszcze odrobinę.
Tyle?
Mhm. Już wystarczy. Proszę ciebie, Dorotko, weź patelnię.
Tak. Dobrze.
Tak. Odpalimy to.
Odstawiam mąkę.
I tutaj zdradzę tobie, postawić sobie.
To może tam odstawię.
Tak, tu. Odstawimy to. Przygotujemy sobie owoce. Tak?
Tak, przepyszne.
Maliny, jagody.
Figi i truskawki ze szpul.
Obieramy, tak, obieramy z szypułek. Figi przekroimy na pół. Fig użyjemy, słuchaj, do dekoracji.
Do dekoracji.
To myślę, że dwie.
Mhm.
Zrobimy próbę wody. Czy patelnia będzie nagrzana, to pryśniemy odrobiną wody. Jak się nam, tak jak rtęci woda się zachowa, to znaczy, że patelnia jest gotowa i nie przegrzejemy patelni.
Żeby sprawdzić. Gotowa.
No. To robimy.
Sprawdzamy, czy patelnia gotowa.
Tak.
Gotowe.
Świetnie. Owoce masz gotowe?
Tak, gotowe.
Słuchaj, tak, zrobimy tak.
To jeszcze maliny i jagody.
Świeża, proszę cię, jeszcze potnij, posiekaj trochę świeżej mięty, tak jak pokazywałem dużym nożem. To przełóż, to proszę cię, przełóż, tak, czekaj, tak,
Duży nożem. Tutaj. Papier.
przetrzyj to proszę, okej.
To ja
Cudowne. Ekstra. Czekaj się. Nam to niech dochodzi.
No, to było tak.
Wezmę.
Mistrzu, nauczyłam się kroić.
Tak.
A, jeszcze mocniej. O, ja już tu koniec.
Tak, okej. Ale Grzegorz będzie szczęśliwy. Po prostu pierwsze ręce Rzeczpospolitej w krojeniu warzyw ziół.
Ba. Przez żołądek.
Ręce, które czynią cuda.
Jest. Tak.
Gratulacje.
Dziękuję.
Także pozdrów narzeczonego i powiedz, że
Pozdrowie. To będą dwie jego ulubione potrawy. Od dzisiaj. O. Faktycznie takie prążki piękne.
tak to ma wyglądać.
Tak.
Tak? I to, co najciekawsze jest właśnie w tym, to żeby na przykład zachowały nam się prążki. Tak?
Prążki.
Tak to ma wyglądać, tak. Poproszę podaj talerz. Tak. Jeszcze on chwilę nam się tutaj popiecze. Ok. To mamy gotowe.
Tu gotowe.
To mamy gotowe.
Malinki, jagody.
Mamy jeszcze, słuchaj, cukier puder. Też będzie nam potrzebny.
Z sitkiem, więc ja wezmę i podam.
Tak. To Dorciu damy tu. Tak.
I teraz cukier puder, czy na koniec?
Nie, nie, nie. Cukier puder będzie na sam koniec, tak?
Na koniec.
Teraz przełożymy.
Całość.
To odstawiamy. To zobacz.
Takiego koloru doda.
Da nam to koloru.
Ślicz, oj.
Świetnie, tak?
No to moje naleśniki jednak są bardzo ubogie.
Tak.
Muszę popracować.
Teraz zobacz. Damy to. Tak, jeszcze jedno tylko, Dorotko.
Dobrze. Na koniec lody, tak?
Na koniec lody.
Proszę.
Ładna porcja lodów. Liść mięty.
A tu był taki duży, ładny.
No zobacz, weźmiemy to.
Liść mięty, cukier puder, cukier puder.
Taki.
Jestem, Dorotka, przekonany, że jak zapodasz to swojemu Grzegorzowi, to absolutnie jego decyzja tylko się utwierdzi, że jesteś tą jedyną wybraną kobietą przez niego, szukaną przez całe życie.
Tak. Będzie mój. Na całe życie. No oby. No oby, to był też mój mężczyzna szukany przez całe życie.
Tak?
I jest.
Co zrobiłeś?
Omlet czy naleśnik? No, grubszy naleśnik.
Ja myślę, że to jest taki polski grzybek taki, który zawsze na śniadanie nam mamy robiły z owocami.
Właśnie. Nie taki francuski krep.
Nie takie francuskie crêpe.
Nie. Tak.
Przywiązana do tradycji jesteś na weselu, będą schabowe i duszona kapusta zamiast przepiórek w płatkach róż, także
Tak. Dokładnie, dokładnie. Będą takie naleśniki na pewno.
talerz pełen afrodyzjaków, kuchnia pełna miłości, noc poślubna w miejscu, gdzie się będzie odbywała uroczystość weselna. Serdecznie zapraszamy.
Będzie smacznie, przyjemnie.
Przyjemnie i stosunkowo udanie.
Bardzo stosunkowo udanie.
Kurczak w occie balsamicznym, polski grzybek zwany naleśnikiem, pełen owoców leśnych z lodami, figami, cukrem pudrem i świeżą miętą. Bogdan Gałązka.
Dorota Czaja.